No cześć, tu Bobson. <clears throat> Dzisiaj filmik z Minecrafta jeden cztery dwa. Yy, to mój drugi już odcinek, tak? I już od razu mówię, że będzie z montażem, jak już pewnie widzieliście na początku odcinka. Teraz będzie dodana muzyka w niektórych momentach, będzie strasznie albo coś. Będzie muzyka dodana. No i ogólnie mniejsza. No zobaczycie. Zobaczycie sami. No co? Mieliśmy dzisiaj robić domek. Więc dzisiaj zrobimy domek, tylko trzeba sobie zrobić najpierw sikierkę i crafting. Table. Okej. Tylko muszę jeszcze takie miejsce konkretne znaleźć. Ta góra mnie trochę fascynuje. Nie wiem, czemu, <laughs> nie wiem czemu naprawdę. Troszkę mnie fascynuje. Chwilę włączę sobie Skype'a. Przepraszam was. Zobaczę, co mam włączone, okej. Chwila, chwila, będzie chwilę lag. I wyłączę sobie potworki. Jak będzie non stop włączę, ja będę tylko chciał potworki, bo tylko mi macami obciążę wszystko. Nie ma tego ustania, tylko sobie rozejrzymy się. Ciekawe, gdzie są bagna. Bagna, jakbym na bagna poszedł, to tam są wiedźmy. Ło, ło, ło. Tam się wrócimy. Tam były fajne te miejscowe. W dżunglę nie wchodzimy, bo na dżungli mają lagi. Znaczy no nie lagi, no. Nie takie znowu lagi, no ale... Nie ma znowu takich lagów, no chyba normalnie nie działa, ale... Chodzi o to, żeby po prostu przyjść czasami. Aj, Timber mod, Timber mod by się przydał. Dobra. Bez Timber modu też da się żyć, nie? Ci fajne zapomniałem zainstalować, fuck. Ale zapomniałem jeszcze linki tej dać. Yy, wcale jedynie co się zająłem od pierwszego odcinka, to nagrałem pierwszy odcinek, to wrzuciłem już na YouTube. Od pierwszego odcinka jedyne co się zająłem, to był właśnie ten Sony Vegas, yy, co do tego, do filmików, do obrabiania, do obrabiania ogólnie do formatu. Nie do formatu, tylko no mniejsze, wiecie o co chodzi. Wy dobrze wiecie o co chodzi. Może niektórzy nie wiedzą, no ale większość pewnie wie. Sorry. Zagadałem się z wami. A, dzisiaj sucharek nie dzisiaj, tak? To potem. Jak chcecie usłyszeć sucharka, to oglądacie film. I, łap, i łapki w górę. Chyba że nie chcecie sucharka, to nie będzie sucharka, nie? Tak, tak. Ścinaj się. Dawaj, dawaj, dawaj! Coś mi to ten pojedzie. Ej, jakby był ten Timber mod, to by to szłoby to jak? Zrobimy sobie, dobra. Robi się filmik H D, jak każdy będzie, nie? Z około piętnastominutowy.
Potem dopiero zacznę dłużej kręcić, bo... E, i jeszcze jedno. Pewnie teraz nie słyszycie dźwięków, ten, nagrywam Hypercam. Słyszycie dźwięków z gry, nie słyszycie. Dlatego nie będę na razie z, z, ten, z kumplami nagrywał. Bo sforma- robię format kompa i ogólnie pobieram sobie potem Frapsa. I chociaż się nie będzie tak cięło wszystko, będzie można normalnie, wiesz, wiecie, no. Format kompa, bo już jest zamulony strasznie. Mam już go trzy lata i jest zamulony. No może nie trzy lata, no takie dwa i pół. Nie wiem, czemu jest taki już zamulony, <laughs> nie wiem, co ja tam robię na tym kompie. Może brat mi ściągał jakieś pornosy. Żartowałem, by... Dobra, to wytnę. Okej. Trochę tego drewna, trochę tego. No i nadchodzi noc, i tak nie będzie. <gasps> Rybka by się przydała. Dobra, potem sobie kot, kotka zrobimy. I odkryłem takie, pewnie nie słyszycie, bo już to odkryłem to na pierwszym filmiku, a na pierwszym filmiku pytałem się, czy słyszycie coś, ale nie słyszycie na pewno. Dlatego będę tylko wam mówił, o co chodzi. Na przykład krowa tak dziwnie jakoś sapie, tak, tak, <gasps> to jakoś tak strasznie, tak, <sighs> jak się tak zmęczy czy coś. Jak byk na przykład, tak. Mniejsza. Tego, no mniejsza, o co chodzi. Jak oglądaliście bajki, jak byliście mali, to tak robi tak takie mniejsza. Na przykład, nie wiem, jakiś byk, byczek Fernando, o! Pamiętam byczka Fernando. Dzieciństwo. <laughs> To jest mniejsza. Yy, tam jest, tam jest fajna góra. A, tam jest moja wyspa. Z pierwszego odcinka. Łe, łe, tam miałem domek zrobić. No. Dostałem już normalnie grami za to skakanie na liście. Ostatnio ten. Nie nagrywałem filmik, miałem nagrywać filmik. Żebym stworzył nowy świat, ale nie nagrywam na nim. To, to ten był jakiś dziwny. I chciałem skoczyć do wody i centralnie wpadłem na ostatniego liścia, znaczy ostatni klocek liścia, co był w końcu. Centralnie wpadłem, no mówię, na pewno wlecę do wody, no ale tu jeb. Kurwa zero. No to było tak wysoko. No mniejsza. A, dobra, ten suchar na dzisiaj. To tak. Polak! To ja tam sobie tak na ten. Polak, Czech, Niemiec. Złapał ich diabeł. <clears throat> Nie ten sam, co w pierwszym odcinku. Inny. No słuchajcie. Złapał ich diabeł. Diabeł miał skunksa. I powiedział, kto naj, najdłużej wytrzyma ze skunksem, ze skunksem w klatce, takiej dużej, większej klatce, W takiej większej klatce ten, tego nie zabije. No i dobra, to wpuśćcie najpierw Czecha. Tak, Czecha. To dobra, no to Czech wytrzymał, nie wiem, tam dziesięć minut. osiem minut, dziewięć. Powiedział, że już więcej nie, nie wytrzyma. No to diabeł go zabił. Potem weszedł ten yy, Niemiec. Wytrzymał z piętnaście, piętnaście minut. I wyszedł. I wyszedł. I diabeł go zabił. Weszedł Polak. I z tym skunksem razem tam, nie? I po chwili wychodzi skunks i mówi: więcej z nim nie wytrzymam. No może, no może ten, niektórzy nie zrozumieli, więc no. Po prostu no, chodzi o to, że z Polakiem więcej nie, wy, nie dłużej nie wytrzyma skunks niż ten Polak ze skunksem, no to no nawet śmieszny sucharek. Jak się tak odpowiada jeszcze płynniej, to jeszcze w ogóle, ale ja tak jakoś płynnie nie odpowiadam, nie opowiadam, sorry. Tam se. Może odpuścimy sobie tę tamtą wyspę latającą, tylko sobie tutaj zrobimy. Bo niby z tamtej latającej wyspy miałem tutaj sobie jakieś coś zrobić, jakąś platformę. Ale to byłoby też było trochę za długo i zajęłoby mi, znaczy no, nie no, nie będę robił na odcinku też wszystkiego. Będę robił... Kurde. No dobra. Cie, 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 może nie lubicie tej piosenki, ja też jej nie lubię zbytnio, ale ta chyba nie śpiewa. Chodzi mi o cie, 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 czyli Gustavo Lima, coś tam, coś tam, dupa, Jasiu, karuzela. Hmm. Uff. Po co ja to tak stałem, bo nie rozumiem siebie samego. Hmm. To źle. Tak, tu miałem zrobić, tak? No to robimy tak, crafting najpierw. Nie chcę mi się zmieniać dzień, bo nie używam tu kodów. Tu teraz mamy blisko wodę, to sobie zrobimy... A nie, nie zrobimy sobie, to tylko jest jedno źródełko. Hmm, to będzie problem. Uuu, zrobimy sobie. Nie widziałem tego. Głębokie? Wiem, że skaczę na hardcore, ale... Ładnie głębokie, uuu. No, to jednak sobie zrobimy. Źródełko nieskończone, żeby tam nie schodzić tak na dół aż. Ale fajne, pod tymi kamieniami tak fajnie wygląda. Mam Raise Me Map, zobaczcie sobie, jak to fajnie wygląda. Mam Raise Me Map tak po cienku. Trochę kamienie i trochę zieleni tam. A idź. Ej, ej, ej. Fuck, sorry. Nie chciałem. Nie, nie dawajcie mi łapek w dół. Nie chciałem. Mój kolega, mój kolega mnie ogląda i powiedział, że takie sobie, no ale powiedziałem mu, że się dopiero wybijam, ja dopiero kręcę drugi odcinek, ja dopiero wstęp nagrałem, ja dopiero będę jeszcze i ten, powiedziałem mu, że ten, czy chce ze mną parkour kręcić, jak będę już miał tego formata, formata będę miał, znaczy po formacie będzie, a formata mi zrobi cousin, znaczy nie cousin, sorry, nie cousin, taki facet jeden, no blisko, znamy się, no to i tak trzeba mu zapłacić, tak, no ale yy, dobra, mniejsza. No i zrobimy tego formata i jak mi zrobię tego formata, to zaczniemy grać dopiero parkury. Będę nagrywał już frapsem wtedy, żeby było się fajnie nagrywało. I No, będę frapsem ogólnie nagrywał i... Fajny guzik. Będę frapsem nagrywał i ten. Powtarzam się, wiem. Wiem, że się powtarzam, nie wypominajcie mi tego. Nie wypominajcie mi. Nie wypominajcie mi. Nie, no mniejsza. To już jest stara piosenka, nie jara. Fuck, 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 muchy mi latają. Kto nie lubi much? Napiszcie mi w komentarzach. Chyba że mieszkacie w mieście i tam i w bloku jeszcze, no to już w ogóle muchy, chyba nie macie problemu z muchami. Możliwe, że macie, no to możliwe, no ale na przykład mój dziadek mieszkał w bloku w Łodzi i ja mieszkałem parę kilometrów od niego. No nie parę, bo trochę <laughs> jednak mieszkam trochę tych kilometrów. Nie będę mówił ile. Ale na pewno mieszkam trochę, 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 nawet trochę, trochę. Mieszkam na kilometrów. I tam rzadko są, ani tam komara jednego nie ma, nic tam nie ma. Na trzecim piętrze mieszka i tam już nic nie ma. Tylko, tylko na trzecim piętrze mieszka, tylko. I tak już tam mu nic nie przeszkadza. No może tam mucha trafi czasami, no ale... Fajnie ma ten dziadek. No i babcia ogólnie, nie? No ale dziadek częściej się rzuca kasą. I <laughs> dlatego tak wspomniałem jakoś pierwszego. Dobry dziadek. I znowu załapałem laga. Ue, ue. Dobra, poradzimy sobie jakoś, nie? W sumie jak nie robię nic ten... Muszę sobie jawę pobrać. No. Jak nie robię nic ten T G S, tam dalej nic nie patrzę, no to w sumie można sobie zmniejszyć ten. Tu będę robił tak sobie. Aj. Co z tego desek robię ten domek, nie? Mm, to gdzieś. Tak malutki sobie domek zrobię. Aj, to dużo. To są w ogóle inne dźwięki, jak się niszczy, jak się układa. Dwójne dźwięki słyszę. Może jak się układa, to nie jest tak źle. Nie ten. Chwilę, zrobię na chwilę cięcie. No cześć, już powróciłem. I powiem wam tyle. Przyszłem po piasek, kurde, no tam mnie mucha ta wkurza. Zrobiłem ten kawałek domu. Ale chyba więcej zrobię. Na razie mi się bardzo, bardzo, bardzo ucięło. Naprawdę, to wezmę znowu cięcie zrobię, ale zrobię już tą szybę i domek zrobię i wam pokażę na końcu, jak zrobię domek. Tak, tak zrobię.
Yy, sorry, tam wziąłem cięcie, wyłączyłem coś innego w ogóle. Teraz to jest w ogóle drugi jakiś ten, ale mniejsza. Złączę to wszystko w jedno i ten, yy, w następnym odcinku dopiero pokażę wam mój domek, taka niespodzianka będzie. I następny sucharek będzie oczywiście. Teraz będzie montaż, więc teraz będzie na początku, dobra, mniejsza. Muza miała być, więc będzie jakaś tam, a jak nie będzie, to nie będzie. Postaram się włożyć gdzieś tam w jakimś momencie, nie wiem. Mniejsza. No, to tyle, co chciałem powiedzieć. W następnym odcinku będziemy, będziemy robić to, co wymyślę. A jak nie, to napiszcie w komentarzach, co mam robić. No dobra, no to w sumie tyle. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie. Subskrybujcie, znaczy, sorry. Będą to jakieś zachęty. No mniejsza. <clears throat> To tyle w sumie. Nara. Cześć. Pa, pajki.
We got no fear, no doubt.